Przygotowania do niedzielnego meczu trwają od wtorku. Szkoleniowiec brunatnych Marek Zub zaplanował sześć treningów i analizę wideo.
To już przedostatni mecz na naszym stadionie w rundzie zasadniczej. Mecz na pewno wyjątkowy. Mam nadzieję, że będzie sprzyjała nie tylko pogoda, ale też wydarzenia boiskowe temu, żeby się cieszyć po tym spotkaniu. Wszyscy bardzo długo czekamy na, na zwycięstwo, na, na, na radość. Być może nastąpi to właśnie teraz. No, wszystkie działania są skierowane ku temu, żeby ta drużyna już odpaliła. Niechże to się stanie już właśnie w tym pojedynku z najlepszym, jak się okazuje, zespołem rundy wiosennej, bo Zawisza zdobył siedemnaście punktów. My tylko trzy, no te różnice widać w statystykach. No, boisko to nie statystyki, więc wszystko się może wydarzyć.
W piątek brunatni mają zaplanowany trening na godzinę szesnastą trzydzieści, natomiast w sobotę, dzień przed meczem, rozruch na głównej płycie o godzinie szesnastej.
Obserwujemy, co się dzieje w drużynie. Na razie sytuacja jest, jeśli chodzi o, o, personal, o kwestie personalne, dosyć stabilna. Nikt nam po meczu nie odpadł ani z powodu kontuzji, po meczu z Lechem, ani z powodu kontuzji, ani kartek, także trener Marek Zub ma, ma dosyć szeroką kadrę do, do pracy.
Sędzią głównym meczu pomiędzy P G E G K S-em Bełchatów i Zawiszą Bydgoszcz został wybrany Mariusz Złotek, z którym bełchatowianie spotkali się w tym sezonie już dwa razy. Podczas starcia z Górnikiem Zabrze wygrali jeden do zera i w meczu z Lechią Gdańsk na remis jeden do jednego. Pierwsze w historii w najwyższej klasie rozgrywkowej spotkanie w Bełchatowie pomiędzy Brunatnymi a Zetką rozpocznie się w niedzielę dwunastego kwietnia o godzinie piętnastej trzydzieści.